Nie zostawiać mm, jakiejś odrzuconej swojej części, nie?
Mhm.
Żeby tak ją, żeby się jej przyjrzeć, zobaczyć z czułością, nie? To też jest taki ważny aspekt, z tą ciekawością i czułością do siebie pooglądać jakoś te warstwy swojej duszy, ciała, psychiki.
Mhm. Mhm. Czyli chodzi o to, żeby też mieć tą odwagę widzenia tego, co zostało we mnie jakoś przekroczone, rozczłonkowane, co jakoś mnie rozbiło, żeby mieć odwagę to po prostu widzieć i wytrzymać ten moment, nie uciekać z przerażeniem. I, i właśnie, i potem ta ogromna łagodność do siebie, że my po prostu na każdej, w każdej z tych prób czegoś nowego się uczymy i dojrzewamy. I o tym właśnie jest ta, ta baśń, żeby właśnie dojrzewać i nie bać się tego, że nie jesteśmy od razu dojrzałe. W ogóle w temacie dojrzałości to chyba warto powiedzieć o tym, że właśnie proces dojrzewania jest długi i on...
To jest całe życie, nie? Dla mnie to jest taki proces na całe życie, nie?
Tak, tak, tak.
Że ciągle dojrzewam, jestem w różnych momentach i też w różnych aspektach siebie dojrzewam w różnym czasie, nie?
Tak, tak, tak. Mhm.